Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne skorpionki, skorpionki, które są wśród zacnego, jakże zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również witam skorpionki, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Witam skorpionki przybysze, tak? Więc zapraszam wszystkich oczywiście do wysłuchania, do oglądania, a ci, którzy oczywiście tu przybyli pierwszy raz, nawiedzili mnie, no to oczywiście również zachęcam. No i jeśli Wam się tutaj spodoba, to oczywiście zapraszam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje piękne skorpionki, horoskop tygodniowy, jak co tydzień u mnie, taki ekspresowy horoskop tygodniowy na tydzień od szóstego do dwunastego marca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zobaczymy, co tam u Was ciekawego w tym tygodniu, jakie do Was idą energie i na co zwrócić szczególną uwagę. Więc nie gadamy, zaczynamy. I dobrze, ja już tutaj tasuję karty. I kochani, pamiętajcie oczywiście, że jest to przekaz ogólny, więc nie do wszystkich będzie pasowało, nie ze wszystkimi będzie rezonował. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. Dobra, skorpionki, zaglądamy, cóż tam dla Was wszechświat ma. Okej, wyzwanie dla skorpionka na ten tydzień. Mhm. Co ciekawego w pracy, w finansach. Taka ogólna fin- sytuacja finansowo-zawodowa. No, okej. Co ciekawego w miłości. Mhm. Taka ogólna też sytuacja, jeśli chodzi o uczucia, związki, relacje. Dla singli również tu jest przekaz. I e, karta rada. Mhm, dobra. <clears throat> Dobrze. Mhm, skorpionki. Dobra. Yy, energia, tak? Taka energia z zewnątrz, wasze wyzwanie. Energia, którą bierzemy lub odrzucamy, w zależności od sytuacji, upodobań. Yy, i, i, i jak to w ogóle będzie wyglądało w waszym życiu. Taki klimat, troszkę aura tego tygodnia. Yy, kochani, dwójka monet. Dla mnie to jest taka energia, wiecie, wielozadaniowości, łączenia kropek, em, zajmowania się czasami kilkoma sprawami naraz, tak? Em, dodatkowych zajęć, dodatkowej pracy, nie wiem, pracy na dwa etaty, grania, przepraszam za stwierdzenie, na dwa fronty, jeśli chodzi o takie relacje międzyludzkie. Czasami to jest też energia wyboru, zastanowienia się nad czymś, ale właśnie to jest chyba jako jedyna z dwójek wśród kart w tarocie, która pomimo tego, że tutaj trzeba się wieloma sprawami zająć, że trzeba podjąć jakąś decyzję, która czasami nie jest oczywiście łatwa, to to jest taka energia, która mówi, że wszystko pójdzie gładko, sprytnie i, i, i się zakończy raczej takim powodzeniem, wiecie? To jest takie pole do manewru dosłownie, nie? Wy nie musicie się skupiać nad tym, że tutaj trzeba żonglować tymi sytuacjami, żonglować tymi faktami, tymi decyzjami, prawda? Nie musicie się na tym skupiać, macie pole, pole do manewru i możecie dosłownie no, dosłownie tutaj żonglować we wszystkie strony i na możli- wszystkie możliwe odległości, więc to jest taka fajna dla Was informacja. Także dla Was takim wyzwaniem, kochani, w tym tygodniu będzie przede wszystkim połączyć być może niepasujące do siebie fakty, połączyć wydarzenia, które też czasami będą na siebie się nakładać. Ale tu jakoś właśnie nie ma potrzeby specjalnie się angażować, nie ma po-, potrzeby jakoś specjalnie się nad tym skupiać. Tak jakby wiecie, wszechświat, mm, wszechświat, wszechświat y, chcia-, sam chciał rozwiązać Wam tę sytuację, tak? Sam chciał Wam tutaj rozwiązać tę sytuację. Także wszystko raczej powinno się ułożyć po Waszej myśli, sprytnie, gładko <laughs> i przyjemnie. Także tutaj jest taka energia. I bardzo dobrze, że ta energia się tutaj pojawia, bo ja tutaj widzę, zwłaszcza w pracy, w finansach, pewne takie akcje, perturbacje. Za chwilkę do nich przejdę i od razu pocieszam, zanim tu będę mówić, co się dzieje, tak? Wy jesteście tutaj w tej energii tego ogarniania, macie pole do manewru, jest bezpiecznie, jest stabilnie i Wy nie musicie jakiegoś większego wkładu, prawda, energetycznego tutaj wkładać w to, co się będzie działo. I od razu mówię, pocieszam, <laughs> bo możecie być troszeczkę przerażeni tym, co ja tutaj zobaczyłam. Dobra, kochani, praca, finanse. Przede wszystkim, kochani, teraz mówię do tych skorpionków. Do tych skorpionków, które planują wzięcie jakichś pożyczek, kredytów. Lub nawet pożyczyć od kogoś, tak? Nawet znajomego. Kochani, nie ma w tym tygodniu brania pożyczek, tak? Bo oczywiście Wy zrobicie jak chcecie, tylko ja mówię, co widzę. Czy ja czytam obrazki, pamiętajcie o tym i to dokładnie Wam przekazuję. Nie bierzcie w tym tygodniu żadnych pożyczek, żadnych kredytów, bo no, będzie zdziwko, kochani. Dla mnie odwrócona szóstka monet to jest informacja. Jeszcze tutaj plus ta piątka monet, tak? Która no, nie zawsze przynosi dobre wieści. To mogą być kredyty, które mogą się ciągnąć w Waszym życiu latami, długimi latami, które na początku pięknie opisane. Tutaj wiecie, pójdziecie do jakiejś pani pięknie ubranej, pana w garniturze z krawacikiem i tutaj będą obiecywać Wam, o, jaki ten kredyt jest wspaniały, bierzmy, tu tak, och, och, wszystko będzie pięknie, cacy, ale później co wychodzi po dwóch miesiącach czy tam po miesiącu, że oprocentowanie to po prostu jest tak wysokie, że z butów Was wyrwie. Taka tutaj, kochani, dla mnie jest informacja. Dostałam taki strzał w głowę, aby tylko spojrzałam na tę energię. Więc ostrzegam, tak? Więc ostrzegam, żeby nie było, że nie ostrzegałam, ale oczywiście pamiętajcie, skorpionek <laughs> sam decyduje o swoim życiu, to jest tylko sugestia e, taka od kart, tak? Pamiętajcie, pamiętajcie o tym, kochani. Dobra, i jeszcze co? Tutaj jeszcze mam taką informację, wiecie, czasami mamy tych takich domokrążców, czasami mamy takich, kto dzwoni do nas, proponuje nam jakieś tam zakupy, jakichś termomiksów, nie wiem, dywanów, jakiś super kołder leczniczych i tak dalej, czy tam wybierzecie się na jakieś spotkanie, żebyście się przypadkiem też nie dali namówić na zakup takiego czegoś, bo tutaj tak samo te, te raty, niby fajnie, pięknie na raty, prawda, czy tam nawet za pół darmo, a później się okazuje, że trzeba no, grube, grube miliony w to włożyć, żeby spłacić ten dziwny przedmiot, który ma być cudowny, a wiadomo, czasami się okazuje bublem. Nie? Więc jeśli zakupy, jeśli kredyty, jeśli i tak dalej, albo odłożyć na następny tydzień, albo nie robić właśnie takich podejrzanych zakupów. Nie? Także tutaj taka, taka informacja. Mhm.
I teraz tak, troszeczkę tutaj widzę dla niektórych z Was troszeczkę takie malutkie problemy finansowe, nie? Potrzeba pieniędzy na już, na natychmiast, troszeczkę kurczące się zasoby finansowe, ale hmm, tu się opóźnia coś, opóźniają się jakieś wypłaty, jakaś niedopłata, czy to w pracy właśnie, czy jeżeli pobieracie jakieś tam, wiecie, fundusze socjalne i tego typu sprawy, tu się pojawia właśnie opóźnienia, wszelkie opóźnienia, jeśli chodzi o pieniądze. Ktoś być może pożyczył od Was jakąś sumę pieniędzy i w tym tygodniu po prostu Wam nie oddaje i jeszcze i warto się tutaj uzbroić w cierpliwość. Więc tutaj takie oczekiwanie na fundusze, a ich nie ma, nie? Potrzeba wsparcia finansowego. I teraz tak, ja Wam tutaj tak oczywiście mówiłam na początku, że Was troszkę straszę. Może być troszeczkę tak, no, nieciekawie, jeśli chodzi o te sprawy związane raczej z pieniędzmi, bo jeśli, jeśli chodzi o sprawy w pracy, to właśnie to raczej w pracy tutaj mi się wiąże raczej z tym, że po prostu martwicie się o to, czy przeżyjecie ten tydzień, tak? W cudzysłowie przeżyjecie, bo opóźniają się wypłaty, tak? Ale tu sobie dacie radę, tak jak powiedziałam, tu się wszystko na tyle fajnie zapętli, że przez ten tydzień dacie sobie radę. Także od razu pocieszam, tak? Dobra, kochani, bo przedłużam. Osoby poszukujące pracy, osoby bezrobotne, kochani. I tak, tu też jest informacja o kurczących się zasobów finansowych, jakichś tam oszczędności, które mieliście. No pracy jak nie było, mm, tak nie ma, nie? I teraz powiem tak, nie zamartwiajcie się na zapas, może to jeszcze nie w tym tygodniu, to pamiętajcie, jest to czytanie na jeden tydzień, siedem dni dosłownie, więc te siedem dni um, niech tutaj nie powodują, że wy się kompletnie zniechęcicie i stwierdzicie, że w ogóle cały ten świat um, działa <laughs> przeciwko wam. To jest siedem dni, pamiętajcie, to jest tylko tydzień, więc ten tydzień dacie radę. Dacie radę tutaj z twą dwójką monet, to jest naprawdę lekka, fajna taka energia, która pozwoli wyjść z każdej nawet najbardziej takiej, no, opresyjnej sytuacji. <laughs> Także od razu pocieszam. Dobra, i miłość, przechodzimy do miłości. Przechodzimy do miłości. Hmm. No w miłości przynajmniej lepiej. W miłości od razu lepiej, w uczuciach lepiej, dla singli lepiej, kochani. Tu jest fajnie, wiecie, bo tu jest taka fajna współpraca między partnerami. Mówię teraz o związkach i relacjach istniejących. Zwłaszcza tu jest przekaz dla tych związków, które mieli, w których się działo ostatnio, no nieciekawie, nie wiem. Ktoś się wtrącał w wasz związek, mieliście jakichś przeciwników w waszej relacji, mieliście osoby, którzy próbowali manipulować wizerunkiem waszego partnera lub partner, partnerki lub manipulowali wizerunkiem waszym. Takie, wiecie, wbijanie takich szpil pomiędzy was tylko po to, żeby was pokłócić, nie? Jeśli mieliście taką sytuację, jakieś plotki na wasz temat być może gdzieś się tutaj um, pojawiały na temat waszego związku, no i co? Albo wy, albo wasz partner, partnerka musieli, no, musieliście odpierać te ataki, musieliście udowadniać temu partnerowi lub partner wam musiał udowodnić za wszelką cenę, że to, co usłyszeliście na jego, na jej temat, no to, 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 to jest po prostu wyssane z palca, to są bajki i tak dalej. I w tym tygodniu wychodzi na jaw, że to wszystko były plotki, że to wszystko była ludzka złośliwość. Wy się do siebie zbliżacie, no dobra, może się poróżniliśmy, może pozwoliliśmy na to, żeby świat zewnętrzny wpłynął na to, jak my traktujemy siebie nawzajem.
No i co? Współpracujemy, dogadujemy się, no, dogadujemy się i, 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 i fajnie, nie? <laughs> Także naprawiamy, naprawiamy razem to, co ktoś chciał między nami zepsuć. Także tutaj taka informacja dla tych związków. No i dobrze, kochani, dla singli, mm, no jest tutaj ktoś, moje drogie skorpionki, być może w pracy, być może mm, w szkole, jeśli jeszcze się uczy, uczycie, gdzieś, gdzie spędzacie razem czas, jakieś szkolenia, kursy i tak dalej. Jakiś współpracownik, koleg, przyjaciółka waszego kolegi, kolega waszej przyjaciółki. Jest ktoś, z kim się tutaj od czasu do czasu widujecie, znacie się. Jest ktoś, kto, kto was po prostu lubi, tak? Kto was po prostu lubi. To raczej nie jest taki cichy wielbiciel, tylko ktoś, kto was lubi i wy też tę osobę lubicie i, i, i co? I ktoś tu się opierał do tej pory, tak? Temu, żeby na przykład dać się zaprosić na randkę i w tym tygodniu mam wrażenie, że albo wy się dajecie właśnie zaprosić temu lubemu, <laughs> lubej na randkę lub właśnie on, ona daje się zaprosić, więc warto spróbować zaryzykować, zaprosić chociaż na kawkę, gdzieś tam na jakąś taką randkę, na spacerek chociaż <laughs> w przerwie w pracy czy w szkole. Także fajny tutaj przekaz. No i dobrze, kochani, i dobrze, i rada dla Was. Przede wszystkim nie walczyć z tym, co się dzieje, nie walczyć z tym złym, nie walczyć z przeciwnościami, tylko pozwolić właśnie, żeby ten los tutaj, ten wszechświat dał Wam to pole do popisu. Dosłownie, to jest takie dla Was pole do popisu w tym tygodniu, taka troszeczkę mała szkółka, takie szkolenie, żeby sobie poradzić z różnymi trudnościami, zwłaszcza finansowymi. Ja zawsze powtarzam, no na pieniądz szczęścia nie daje, ale wiadomo, jak to w dzisiejszych czasach jest, nie? Lepiej mieć <laughs> chociaż troszkę niż wcale, tak? Ale tak jak tutaj jest informacja wyraźnie, Wy sobie dacie radę, pokonacie te trudności z łatwością, z lekkością, na pewno, zresztą Wy skorpionki jesteście takim znakiem, Wy z każdej opresji potraficie wyjść i jeszcze z uśmiechem na twarzy, więc nie martwcie się, to jest tylko ten tydzień i na pewno będzie lepiej. Na pewno będzie lepiej, bo tutaj to się tak fajnie te wszystkie sytuacje zapętlą między sobą, że, że nawet być może niektórzy z Was nawet nie zauważą tych problemów, tak? Nawet jeżeli usłyszycie tutaj od szefa, że ojejku, nie, nie może w tym tygodniu dać Wam obiecanej wypłaty, że troszeczkę się spóźni kilka dni, to się Was raczej tak po prostu dosłownie nie, nie dotknie, nie ruszy. Także mam nadzieję, że ten przekaz właśnie pójdzie w tą stronę, w tą stronę, że nawet być może nie zauważycie tych tutaj trudności ewentualnych. <laughs> Dobrze, kochani, zobaczmy jeszcze, co radzą aniołki, jakie mają kluczyk na ten tydzień, co, żeby Wam tutaj jeszcze łatwiej żyć, żyj własnym życiem. Właśnie, skorpionki, żyjcie sobie własnym życiem, nie przejmujcie się, że tam z zewnątrz coś się różnego dzieje. Niech się dzieje, musi się dziać, różnorodność musi być, tak, na świecie. Świat się kręci, wiadomo, i świat się zmienia i sytuacje się zmieniają, więc Więc skupić się przede wszystkim na sobie, skupić się na tym, co robicie i żyć, i żyć z uśmiechem na twarzy. I tego Wam, skorpionki, moje drogie, życzę. Niech ten tydzień będzie piękny, niech będzie wspaniały, pełen pozytywnej energii. Niech się dzieje i będzie oczywiście wszystko w porządku. Także żegnam się grzecznie, widzimy się niebawem. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!